niż na tym Samsungu by się wrzucał. A ja wiem, że jak jest 3 godziny, to się film nie wrzuci, tak w końcu.
Naprawdę?
No i dobra. Ogólnie...
Nie powiemy wam, o co nam chodzi chyba.
Nie. Dobra. Ogólnie widzowie... Dobra, Kapi, jak ci zaraz ten nowy telefon wytrzęsę z ręki, to będzie problem.
Dobra, koniec. Koniec. Cicho, ten, dobra, możemy mów dalej.
Dobra, co my miałem powiedzieć? A no tak, miałem powiedzieć, czemu nie nagrywałem. Widzowie, nie nagrywałem, bo to miałem po prostu, mówię, zrezygnowałem, pomyślałem, że nagram to jeszcze raz. Ale nie, to jest moim powodem, dlaczego tego nie wrzucałem, bo jeszcze potem miałem to nagrać, widzowie, ale się rozchorowałem niestety.
Niestety, na co?
Jeszcze teraz biorę antybiotyk na zapalenie oskrzeli, bo pojadłem trochę zimnego i popiłem, no i tak to się skończyło.
Niebezpieczna choroba chyba nawet.
Ale znaczy pewnie nie, tak mi tylko rodzice mówią, a ja doskonale wiem, jak było.
Jak było?
Po prostu klimatyzacja była zanieczyszczona w autobusie, w którym jechałem na wycieczkę.
A.
Bo pół klasy to teraz przerabia. I moja babcia, która też była ostatnio na innej wycieczce, też to przerabia, więc wiecie, widzowie.
No.
To raczej nie jest wina mojego tego. To raczej nie jest moja wina. Ale dobra, no teraz już jestem, jeszcze biorę antybiotyk, ale żyję, już mi schodzi, już mogę wychodzić.
Ale i żyjesz już. Możesz wychodzić. Nie kaszlesz prawie w ogóle.
Ło kurde, 445 na godzinę, co jest? Dobra, kontynuując mój monolog.
Monolog. Monolog.
Kontynuując mój monolog, widzowie. Następny, dobra, ZP to wam mówiłem i następne będą 3 odcinki z Rozkminiamy moje kanały.
Nowa seria, druga.
Nowa seria i teraz to tak sobie wyliczę, widzę ile mi zostaje tego kontentu. Na ile dni? Jutro będzie opuszczony las, lasek, jutro będzie za 3 dni.
Lasek, część pierwsza.
Lasek część pierwsza, czyli to będzie 25.
25.
Potem 28 leci druga część lasu.
Mhm.
Tydzień mija. Będzie to 5 albo 4 lipca.
Tylko słuchaj, bo my będziemy to najpewniej musieli trochę szybciej nagrać, bo ja będę do kuzyna wyjeżdżać.
A na ile?
4 do 10.
Oj, oj, bro.
Dlatego właśnie ten, po prostu mam pomysł, że po prostu nagramy cokolwiek.
Dobra, nagramy to szybciej, widzowie.
No.
Więc...
Ale jeszcze nie potwierdzone jest to, że wyjeżdżam 4, jakby co, ale mówię, żebyśmy wcześniej w razie czego nagrali.
Jeszcze nie ale tak to ogólnie gdyby IPAP nie wyjeżdżał, to by było tak, to 4 lipca albo 5 lipca by wleciało to Zepeto.
Chcesz ten wyjazd? Pewno.
Potem po tygodniu, czyli 12 lipca wleciałoby pierwsza część rozkminiania moich kanałów. Potem po 3 dniach 15 lipca by wleciała druga część rozkminiania moich kanałów.
I 18.
I 18 lipca wleciała trzecia, więc mam...
A właśnie, jeszcze po drodze będzie remake Chillu.
Tak, ale chyba 17 jest duża szansa, że wyjeżdżam na jakiś obóz, na który oczywiście nie chcę jechać. Niestety, no ale co, muszę tam pojechać, widzę. No szkoda, szkoda.
Tak, i wtedy będzie przerwa.
Wtedy będzie przerwa i tego. I co? I to wtedy będzie... I to wtedy będzie chyba... Jeśli tak to będzie, to bo 17 może wyjadę na obóz, więc tam może być trochę problem. Ale to nie jest żaden problem, widzę. No to bardzo dobrze, bo było gorąco strasznie. Dobra, widzowie, wiecie, i tak to będzie wyglądało. Tak sobie licząc przerwami, gdybym nie nagrywał tego szybciej, to by było. 25, czyli jutro wleci lasek, pierwsza część, druga część lasku wleci za 3 dni 28. Trzecia część lasku wleci, trzecia,
Trzecia!
Zepeto wleci po tygodniu, czyli nie wleci po tygodniu, bo i tak Paweł będzie wyjeżdżał, czyli wleci tak 11.
Mhm. W lipcu będzie większość pewnie przerw, a sierpień będzie takim...
Potem intensywnym.
Co?
Intensywnym, ale to jest nie jest jeszcze potwierdzone.
No.
To będzie wtedy, no wtedy będzie 11, widzowie, albo szybciej, no nie wiem. Potem wleci pierwsza część, nie wiem, tygodniu. No to 18, no to nie, to myślę, że tak 18 to tak 27 będę chyba na miejscu, jeśli pojadę na tą samą nadzieję, że nie. To tak to by było, że będę 27, to tak wleci pewnie 28. Druga część, no i trzecia część wleci 31. Czyli widzę, mam content <clears throat> do 31 sierpnia.
Do lipca. Do sierpnia?
Tak, do 30, nie, do 31 lipca.
No właśnie.
Ale mówię, że ogólnie